Cześć, nazywam się HereiAm, a to jest pierwszy odcinek z Hurtworlda, którego wybraliście jako drugi film, druga gra na moim kanale. Dobra, będę wrzucał ją między odcinkami z Devi i już wam muszę powiedzieć, że była wipe. Był wipe, była aktualizacja, było zajebiście, było w chuj zajebiście fajnie. Naprawdę miałem wszystko, nawet splądrowałem kilka chat, które nie były zamknięte. A dlaczego nie były zamknięte, może wam później powiem, na co musimy tutaj przestrzegać uwagę, na co, czego, taki mini poradnik będzie tutaj w tym odcinku. Już mam jakiegoś kolesia, kurwa, który, nie wiem, będzie próbował pewnie mnie zajebać, bo tutaj jest no mercy, na żadnym serwerze, chyba że gracie z przyjaciółmi, nie ma czegoś takiego, że się kurwa nikt nie będziecie zajebywał. Więc pamiętajcie, jeżeli ty pierwszy nie zaczniesz, to dostaniesz w pierdol. Jeżeli ty zaczniesz, to możesz wygrać i jeszcze zyskać, bo możesz jego przedmioty mieć. Także wiesz, ja jestem w PvP akurat słaby, nie wiem, będę musiał chyba pójść sobie na taką mapę, której Pevor sobie chodzi ćwiczyć strzelanie z łuku, a Pevor, wiadomo, nagrywa z Isamu i bardzo dobrze, to bardzo dobrego aima ma. I się kurwa zaraz z głodu padnę.
I need to eat.
Tak, teraz druga sprawa. Miałem tutaj od chuja przed chwilą też rzeczy po tym nowym wipe'ie. Wszystko ładnie, pięknie, zrobiłem sobie taki sobie domeczek, jak tutaj widzicie. Sobie zrobiłem mniej więcej plus minus taki. Ustawiłem sobie totem. Ustawiłem sobie autoryzację, wszystko tam, żeby się odradzać w tym domku pierdolonym. I przez te bugi, które zostały przez wipe wprowadzone i nowe rzeczy, które wam może później opowiem w kolejnych odcinkach przy budowaniu, bo to chodziło ogólnie o budowanie, tam jakieś nowe moby weszły i tak dalej, nowe dorabianie, jakieś zwierzęta, możliwość rozbudowania i tak dalej. No i po prostu jak już robiłem, szedłem sobie po drewno za koszyk, bo tam coś goni, jakiś rusek. Sobie szedłem po prostu po koszyk, żeby tak powiedzieć. Zabrakło mnie 20 drewna, plus minus 20 drewna, niech będzie. No i jakiś, że tak powiem, ciul zajebał mnie z łuku. Ciul, chuj, gnój jebany, szmata pierdolona, zajebała mnie po prostu z łuku. I to jest naturalne w tej grze oczywiście, ja nie mówię, że to jest, no tylko można się po prostu trochę wkurzyć, nie? No nawet trochę bardziej, nie trochę wkurzyć. Gdzieś tu są te hangary i ja miałem blisko domek tych hangarów właśnie tak zajebiście zrobione. To chyba tam. Chyba tam. Tu jest chyba pustynia, nie? Właśnie. Przez ten czas, co będę sobie tutaj wami tak nagrywał, To porozmawiamy może o samym rozpoczęciu gry, bo może ktoś by chciał zagrać, ogląda na moim kanale. Zajebiemy sobie. No kurwa, nie mogę trafić. No ja pierdolę. Nie mogę trafić. Dobra, teraz już uciekamy, bo dzik. Chyba gdzieś tutaj to było. Są choinki. To jest taka wielka góra, musi być. Tylko po której stronie to miałem ten domek? Dobra, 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 spoko. Tu są choinki. Tu jest pustynia. No gdzie są hangary? Chyba coś tutaj. To są góry gdzieś tutaj. Goni mnie dzik, goni mnie ten jelonek. Więc na razie może... Dobra. Na samym początku może taki mini poradnik zrobię wam, jak już dojdę do tego swojego domku, jeżeli w ogóle jeszcze istnieje. Mówię, zrobiłem sobie odrodzenie na stówę, czyli autoryzację, czyli że to mój domek. No i kurwa mać, nie wiem co się stało. Jak mnie gościu zapierdolił, powinien się odrodzić w tym domku oczywiście, nie? Ale dlaczego ja się nie odrodziłem w tym domku? To jest pytanie chyba do twórców gry, ponieważ spierdolili mi to na maksa. Tu ktoś chyba się wybudował. Okej. Więc ja nie wiem, czy to nie jest to. Spróbujemy zejść tutaj. Tutaj jest ktoś też coś się wybudował. Okej. Serwer nie będę ukrywał, na którym gram. To jest ten z końcówką japońskie, chińskie znaczki, końcówką EAC. To gdzieś jest tutaj, na pewno to jest gdzieś tutaj. O kurwa, która to była góra? Tamta? Albo taka wysoka góra to była. Tylko teraz pytanie, gdzie to było tak dokładnie? To jest tu na pewno, pamiętam jak byk. Domek też pamiętam, to jest chyba tam. Dobra, zaraz urąga zbiorę, bo mi tu zaraz zdycha.
I'm so hungry.
Dobrze. Spoko. To jest gdzieś tutaj. Tamta chyba ta góra wysoka. Spoko. Dobra. Chodoniczka. Dobra. Nie będę na razie zajmował ich.
Okej. Chcieliście Hurtworlda, wybaczcie, ale samemu na pewno chyba będzie to trochę nudne te moje odcinki. Chyba to jest tam. Więc ja nie wiem, ale to jest to oko Saurona, to chyba jeszcze dalej, nie? Jeszcze dalej to mi się zdaje. Albo to było tu po prostu.
I need to eat.
No ja nie wiem, o co chodzi. No zrobiłem sobie po prostu... Wiecie, o co chodzi. Ci, co grają Hurtworlda, wiedzą, o co chodzi. Zrobiłem sobie autoryzację, zrobiłem sobie odradzanie. Tam miałem TS, wszystko, wiecie, to wszystko zrobione. Ta S-kę przez nikiem, wszystko było. Tak jak trzeba było. No i kurwa nie zadziałało. No zrespiłem się po prostu na totalnym respie, gdzie się respią. No na respie po prostu, wiecie, o co chodzi, nie? Ja nie wiem, o co chodzi właśnie. Coś tutaj... Coś tu nie zagrało, nie? To musi być gdzieś koło hangaru. Góra koło hangaru. Pamiętam, że byłem bardzo blisko hangaru. Okej. Tu jeszcze chyba kawałek dalej. W ogóle w tą stronę są hangary? Tak myślę, że w tą.
I'm so hungry.
Nie wiem, coś tutaj są jakieś owrągi. Dobra, lecimy tam. No i dobra. Mamy już 7 minut filmu. Tak dojdziemy do 15 i zakończymy ten odcinek. Może być ten odcinek trochę nudny. Jak mówię, ze względu na to, że to jest pierwsze rozpoczęcie gry i... Dobra, ja sobie szybko zbiorę. Pewnie jakiś noob tu zaraz wyjdzie, siódemeczkę. Cyk. No i kurwa tam gdzie był ten domek. Tak, szybko, cyk. Siódemeczka. Ósemeczka, dobra. Okej. Jemy. Pierdolamy, bo jest głodny jak... Dobra. Mówię, taka samotna tutaj jest resp, to może w tą stronę bardziej. Dobra. Nie zrobiłem sobie butów, nie zdążyłem, mówię, bo mnie zajebali. Szedłem, mówię, zabrakło mi 20, nie wiem. 20 drewna, o jest jakiś.
Może uda się nam jakiś PvP zrobić. Aha, jak strzelacie, zróbcie sobie na tryb jednoosobowy. Pierwszej osoby, czyli tak z kamerka jak ja mam. Dlatego, że tak łatwiej jest zabić tego przeciwnika. Kurwa, nie tu. Gdzie ta góra była? Taka wysoka góra. Jasny szlak by to trafił. A, zawsze pamiętać, żeby mieć 20 drewna i 5 krzemienia, ponieważ to jest wam potrzebne do ogniska. A jak jest zimno, to możecie umrzeć. Bo zanim sobie otworzycie tutaj kurtkę, to naprawdę dużo trwa. Te wszystkie pierdoły. Chyba że gracie oczywiście z kimś, a nie tak jak ja solo. Okej. Myślałem, że ktoś mnie próbuje zajebać. No i ja teraz będę musiał gdzieś się skitrać, schować. Już 10 minut filmu. Okej. I gdzie jest ta moja góra? Dobra, mamy tutaj stolik. Coś tu kojarzę teraz. Tu był stolik, tu jest ten, okej, spoko. Nie pamiętam dokładnie, gdzie ja to zrobiłem, nawet kompasu co nie zdążyłem zrobić. Mówię, wszystko fajnie, mówię, kurwa, zrobię sobie koszyk, schowam to i chuj, będę miał w tym domku, nikt mi nie zajebie, bo tak jak masz już koszyk, schowasz sobie, wystarczy pójdziesz to tylko tak. Będziesz ze sobą trzy rzeczy. Kilof, młot i łuk ze strzałami. No, ze strzałami mówię to jako jedna rzecz, ale strzały to już czwarta rzecz w ekwipunku, którą musisz ten. Kurwa, gdzie ja tu jestem? Na respa idę? Nie, oko Saurona, okej. Okej. Chyba nie dojdziemy do mojego domku. Albo wiecie co? 11 minut. Ja zrobię sobie krótkie cięcie. Dojdę do tego domu. Bo to chyba trochę potrwa. Mi się wydaje, że nawet odcinek będzie musiał trwać chyba z 50 minut. Bo ja muszę to znaleźć. Przy okazji gdzieś się skitrać, żeby mróz zaraz mnie nie dopadł. Więc ja się za chwilę... Krótkie cięcie i widzimy się po flashu. Okej, wracam. Witajcie, drogi widzu, po raz kolejny. Krótka pierwszych informacji. W końcu znalazłem się w moim domku. Okazało się, że autoryzacji nie miałem. Za mnie debil totalny, ale dobra, spoko. Tak. Drogi widzu, to jest nowa budowla. Inaczej to wszystko wygląda niż wcześniej. Możecie sobie zobaczyć odcinki u innych youtuberów, tam wszystko wygląda trochę inaczej. Sama rozbudowa też więcej kosztuje.
I jeszcze to, co dodali, aha, że jak chcemy coś oczywiście zburzyć, bo nam coś się nie podoba, nie wiem, ta ścianka przede mną na przykład mi się nie podoba, no to po prostu ta, o na przykład ta, albo ten sufit mi się nie podoba, jest chujowy, to mogę sobie oczywiście zburzyć. I te drewno, które żeśmy zużyli, oczywiście nam wraca się do ekwipunku, więc to jest zajebista sprawa, bo tego nie było. Co jeszcze? Początek gry. Na początku stwórzcie sobie jak najlepsze rzeczy typu tak, musicie się uzbroić, musicie mieć wszystko do zbierania materiałów jak najlepsze. Czyli to jest, znaczy to akurat co teraz mam w ręku, ta cała siekiera i ten kilof już jest trochę ulepszony, on tam dużo jakichś materiałów nie trzeba. Tylko obydwie rzeczy potrzebują żelazo. A te żelazo możemy sobie oczywiście ten, oczywiście zrobimy sobie jedzonko, bo już mi woła so hungry, I'm so hungry, I'm very so hungry. Trzeba coś zjeść, dobra, okej. I drogi widzu, to jest podstawa się uzbroić i podstawa to jest też zrobić sobie domek. To jest na razie domek wypadowy, chociaż jesteśmy niedaleko hangaru. Więc tutaj możemy się spodziewać takich rzeczy jak na przykład czyli mnie zajebać, żeby mi ktoś zajebał po prostu. Widziałem, że już koło hangarów krąży ich mnóstwo. Mnóstwo tych ludzi. Naprawdę, szczerze mówię wam, to jest masakra. Masakra to się dzieje. A więc tak. Co? Podstawa to była to wybudować sobie domek, zrobić sobie jakieś lepsze siekiery niż macie te pierwsze, co robicie. I umieć się bronić oczywiście. Czyli łuk. Łukiem trzeba się nauczyć strzelać. Łukiem się strzela z trybu pierwszoosobowego, tak jak mu wcześniej mówiłem. I tak jest najłatwiej. I najlepiej sobie poćwiczyć na tych deathmatchach. Teraz to przemówię tak, jak wcześniej mówiłem, że te... Dobra. Teraz tak. Jak będzie wyglądała gra samotna u mnie? To będzie w formie takiego lekkiego poradnika odnośnie budowania i tak dalej. Lekkiego poradnika i próbuję zrobić jakiś fan, typu rozpierdolić jakiś kolesi, zrajdować bazę, typu tu, ale ja sam nie zrajduję bazy, więc raczej tego nie będziecie widzieć u mnie. Ale może uda mi się jakiś baza, oczywiście zostanie otwarta, to ja sobie splądruję chętnie. Oczywiście będę próbował wszystko robić, żeby ten... Teraz podstawą mi, żeby zrobić sobie pierdolony kosz, rozbudować sobie drzwi, bo pamiętajcie, to co ja teraz mam, mogę w 10 minut stracić. 5 minut. Gościu do mnie przyjdzie, szczeli mnie, ponieważ są takie bugi, jak mnie szczeli, on może wejść do mojego domku, zabrać mi totem, rozpierdolić mi całą tę budowlę i pamiętajcie, żeby zawsze robić drzwi podwójne.
Jedne nie zamkniesz, jedne zamykasz, te pierwsze zamykasz, te drugie i jakąś szerszą chałupę niż ja mam. Teraz trochę spierdolili, bo teraz kiedyś był beton, kosztował ten beton cały, to tu widzicie, kosztował tylko 20 właśnie betonu, ten cały, ta podłoga cała, chodzi mi o ten fundament, o tak, tak się nazywa tutaj fundament. Teraz kosztuje tylko już 40, to trzeba trochę się napocić, naprawdę, bo tak, zbierać nasiona. Te nasiona najlepiej sobie posadzić koło swojego domku, gdzie mamy. No i to chyba na tyle. Ja teraz mówię, podstawą zrobić sobie koszyk. Totem już mamy. Mamy domek, teraz zrobimy sobie koszyk. Ja spróbuję zrobić koszyk, jeżeli mnie nie zabiją. Na razie tam, nie wiem, dużo materiałów nie mam. No i co jeszcze? Aha, i sobie buty, bo kurwa biegam na bosaka. No i to jeszcze będę robił sobie. Aha. Ktoś by chciał ze mną zagrać. No ja bym chciał też, żeby z kimś sobie zagrać. Bo wiecie, że samemu się ciężko gra, naprawdę. Samemu to jest dojść do czegoś w ogóle, to jest masakra. Chociaż mówię, przed wipe'em tym, w poprzednim wipe'ie ja się tak obłowiłem, bo mówię, błąd, który... Pamiętajcie, macie tak, to jest podstawa, to muszę wam powiedzieć. Wchodzicie na totem E, macie bursztyny, on jest, jeden bursztyn to jest tylko 24 godziny autoryzacji twojego domku. Jeden bursztyn 24 godziny. Pamiętajcie to. Jeden bursztyn 24 godziny. 5 bursztynów to jest 5 dni, że ten domek nie będziecie mógł nikt wejść, chyba że cię zabije w domku, to rzecz jasna, że cię normalnie. Ale jeżeli o tym zapomnicie, o autoryzowaniu tutaj oczywiście tego totemu, to możecie szybko stracić itemy, domek. Nawet jak się tutaj fajnie rozbudujecie, będziecie mieli, nie wiem, 20 jakichś koszyków i tam 1000 materiałów. Jeżeli o tym nie będziecie pamiętać, to możecie dużo stracić naprawdę. Dużo stracić. Ale też sprawdzajcie, jak będziecie chodzić, widzicie jakiś domek. Jeżeli to nie jest baza jakaś taka wykurwiście duża, chociaż to też możecie się sprawdzać, ale takie małe domki zawsze starajcie się otwierać, bo naprawdę, dobra, już sobie tak, okej. Zawsze się podejdźcie i sprawdźcie, czy ktoś w ogóle, czy zostawili to, bo jak ludzie o tym zapominają, ja też początkujący gracze, a wy pamiętajcie, bursztyny, jeden bursztyn 24 godziny, dobra. Jeżeli film wam się spodobał, to są te początki takie mojego grania w tego Hurtworlda, więc na pewno będzie, no tak jak zawsze metek.
I need to eat.
Pierwsze odcinki są nudne, a później się zaczyna dopiero coś dziać, bo są wyższe levele, większe, tak samo tutaj Jak sobie trochę rozwinę postać, trochę rozwinę ten domek, to wam pokażę może całą rozbudowę całej góry, bo tu dół sobie rozbuduję bez was, tak poza nagraniem, a górę chciałbym sobie rozbudować tak już tak z wami trochę, oczywiście pokazując, co zmienili, bo zmienili trochę. Teraz może w tym odcinku wam to nie pokażę, no to żeby trochę mieć. Pamiętajcie też tak, że potrzebuję kompana naprawdę do gry. Zgłoście się do mnie. Macie w informacjach mojego kanału, macie tam e-mail. E-mail, tam napisz mi na przykład, na jakim TS-ie siedzisz, o której godzinie mniej więcej będziesz, hasło tam do kanału swojego, tam wejdę i się dogadamy. Oczywiście będziemy sobie grać tutaj wspólnie, będziemy wszystko robić wspólnie, więc nie ma problemu. Jeżeli ktoś nie zna gry, to ja mogę trochę pomóc, chociaż sam jestem takim średnim poziomie. Czyli tak jest, słabo znam grę, trochę lepiej, a jestem na takim średnim. Nie jestem zaawansowanym, gdzie już wszystko wiem, co, gdzie, jak, gdzie są hangary, gdzie są te rozmieszczenia, jeszcze tego nie umiem. Ale takie podstawy już ogarnąłem, bo się nauczyłem na błędach. O, już widać, że ktoś mi próbuje strzelać. Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Jak coś ogarnę, to widzimy się w następnym odcinku. Oczywiście łapki do góry, bo muszę wiedzieć, że chcecie, bo chcieliście. Dwie osoby zagłosowały, chciały, a ty oddaj łapkę w górę i zapraszam do kolejnego odcinka, że wam się spodobał. Jeżeli wam się seria nie będzie podobała, dajcie łapki w dół, bo to też jest ważne. Musi to nasza ocena naszego filmu, ocena, czy wy chcecie ten film oglądać i tak dalej, to musicie pamiętać o tym. Także do zobaczenia w następnym odcinku, a to było na tyle. Nie zobaczyliście tu jakieś dużo akcji, ale mam nadzieję, że w drugim odcinku będzie więcej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.